Żubr odnaleziony.
Kurwa, akcja żubr się udała, ja pierdolę.
Dobry, dobry żuberek.
To zawracamy, nie?
Dobry żuber.
Cii, ej, nikt nie może o tym wiedzieć.
Nie, nie możesz dowiedzieć. Akcja żubr.
Nikt nie może o tym wiedzieć.
Akcja żubr jest tajną operacją. Prawdziwy żubr. On śpi na stojąco, nie budźcie go. Pokażę wam sztuczkę z żubra.
No, pokaż, pokaż.
Żubr ma tu taki kurwa coś, nie?
No.
I tu jest zarodek szynszyla. Z zarodka szynszyla rodzą się małe szynszyle.
Nie. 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 Nie.
Tak.
Kłamiesz.
Naprawdę.
W Polsce tego nie ma. To jest pierwszy?
Żubry, żubry produkują szynszyle.
Ale to jest pierwszy w Polsce.
Każdy w Polsce żubr produkuje szynszyle.
Nie, nie, nie. To jest pierwszy w Polsce.
Naprawdę.
To jest pierwszy w Polsce taki ten.
Ale akcja żubr musi pozostać pomiędzy nami. Pamiętajcie o tym, bo jego rogi są warte gigantyczne pieniądze. Ale wiecie, bo ten żubr ogólnie ma tu misję strażniczą. On strzeże propan butanu.
No. A. Ej, rozumiem, rozumiem teraz, no.
Bo ogólnie, jeśli to się nie uda i ktoś ukradnie propan butan, to twoja stara butla z gazem.
Ale puenta zajebista.
O chuj! Coś, coś tam zostało przejechane.
Już znajdziemy ślady. Żaba! Żaba! Czekajcie, ja mam supermoc, mogę łączyć się z supermocami martwych zwierząt. Jest pięknie, co to była kurwa? Dajcie proszę naprawdę.
Ej, dobra, akcja żubr musi zostać cicho, nie?
Musicie poczekać tu. Stójcie w miejscu.
A, przejdziemy.
Uważaj, nie nadepnij na żółwia.
Dobra.
A, faktycznie tutaj żółw jest, no.
Jest żółw, uważaj.
Dobra. Cii, cii.
W drugą stronę.
Uważajcie na żaby.
Czuję śmierciożerców. Podążają za nami.
Ej, niemożliwe.
Jesteś światło, widzą nas.